Przepraszam was widzowie, przerwał się film, nie wiem dlaczego. Oglądamy dalej, to jest dru... no tak, druga połowa tego filmu. Pamiętacie, mam trzy serduszka. Jakoś słaby ten film, jakoś się nie zaśmiewam. Nie wiem, co się stało, jakoś się nie śmieję. Za chwilę się widzimy. Już jestem. Zobaczymy ten film. Może ten będzie śmieszny. Dobra. Aha. Pet, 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 pet. Sorry, ale już kończymy, bo nudne są te filmy, więc niestety. Że żegnam się z wami. Zostawcie łapkę w górę, komentarz napiszcie, czy zaśmialiście się, czy nie. I pa pa! Oczywiście subskrypcję. Gdzieś macie tu na dole, albo po drugiej stronie, albo tu gdzieś. Jak jakieś czerwone, to koniecznie naciśnijcie, żeby się stało kolorem szarym. Pa!